Dobra, widzowie, otwieramy Ultra Boxa. trzydzieści pięć przedmiotów. Ej, to będzie legendarny skin chyba. trzydziestka czwórka świecąca. What? Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na tym kanale. Jakieś tutaj rzeczy sobie z Supercell Store'a odbieram. Yy, no, bo były za darmo, także sobie odebrałem i dzisiaj, widzowie, bardzo mocny odcinek, bo odbierzemy te wszystkie nagrody, które tutaj są z tego wydarzenia Misja Misja. Mamy tutaj legendarnego Star Dropa, randomowe Star Dropy, a nawet Ultra Boxa, także uważam, że jest naprawdę mocno, jeżeli chodzi o ten event, także ja zapraszam do oglądania, zaczynajmy. Zapomniałem wspomnieć, że wszystko razy dwa odbierzemy, bo mam jeszcze drugie konto, gdzie też widzowie czekają na mnie kozackie nagrody i darmowe prezenty. Dobra, zacznijmy odbierać rzeczy z mojego drugiego konta, bo jak już na tym koncie jestem, to od tego zaczniemy sobie. I zaczniemy tak spokojnie od dziesięciu randomowych star dropów. Może coś fajnego z tego wyleci, ja mam taką skrytą nadzieję, na razie niestety... O, epicki, epicki, jest lepiej, jest lepiej. No <laughs> niestety, jakaś głupia emotka do Penny. Zostawcie sobie łapkę w górę, to mi się poszczęści. No bo na razie szczęścia nie widzę, szczęścia nie widzę. Rzadkie stardropy są same. O, epicki, epicki, lepiej, lepiej, lepiej. Może teraz jakiś mityk. Co jest? Ja w przyszłość przewiduję, widzowie. Szybki subik i otwieram. A w środku skin do Bo chyba. Yo. I to... Aha, no tak, skin za dwadzieścia dziewięć gemów, dobra. Czego ja się spodziewałem po mitycznym stardropie. I to tyle, jeżeli chodzi o dziesięć randomowych stardropów. Lecimy z kolejnymi nagrodami. A kolejną rzeczą będzie złoty Doge, Doge, którego na głównym koncie nie mam, bo nie mam tam odblokowanego Doge'a jeszcze. Po prostu, no fajnie, jest to mój pierwszy złoty skin ogólnie na moich wszystkich kontach. No, wygląda on fajnie, wygląda on fajnie. No i lećmy teraz <laughs> jeszcze z tym jednym gemikiem. E, nic, no zawsze jeden gemik, o jeden gemik jest lepiej, tak. E, trzeba szukać pozytywów. dwieście monet, e, co jest, coś mi się zlagowało? <laughs> dwieście monet cały czas tu jest. X D. Aha, zlagowałem sobie właśnie Brawl Starsa. No to świetnie, <laughs> widzowie. No to dało, dało gracza. Dobra, przejdźmy do czegoś ciekawszego, czyli do legendarnych stardropów, a wy oglądajcie do końca, bo na końcu odbierzemy sobie ultra skrzynki. I z pierwszego legendarnego stardropa niestety jakieś gówno, tysiąc monet. Miejmy nadzieję, że poszczęści się jeszcze z kolejnymi legendarnymi stardropami. tysiąc blinksów, spoko. Jak najbardziej spoko. Ikona gracza, nawet ładna, nawet ładna, trzeba im przyznać, że jest ładna. Odbierzmy sobie jeszcze te dwieście kredytów od razu i co? Lecimy z kolejnym legendarnym stardropem.
A wy napiszcie w komentarzu, czy coś ciekawego z tego eventu dostaliście, co z ultra skrzynki dostaliście. Ja akurat z tego legendarnego Star Dropu dostałem hiperdoładowanie do Karla. No i dobra, jestem na głównym koncie już, widzowie, i odbieramy sobie, zaczniemy tak spokojnie, dziesięć e, randomowych Star Dropów. Może tutaj też jakiś mityczny Star Drop wyleci, może coś lepszego z tego mitycznego Star Dropa wyleci. sto pięćdziesiąt kredytów zbieram aktualnie na Sandy. Spoko, spoko. Epicki Star Drop i mamy spray do Meg. No niestety, niestety, niestety nic ciekawego nie ma. I mamy mityka! Jo! Mówiłem, że będzie mityka w środku. Aha, dobra, <laughs> to już wolałem tamtego skina za dwadzieścia dziewięć gemów, widzowie. No to słabo. Chyba, no tak, no wszystko. I od razu odebrałem sobie ikonę, super. Dobra, widzowie, lecimy z kolejnym legendarnym Star Dropem. Może tutaj coś ciekawego wyleci i tak wyleciało. Mamy skin do Pam. Jest to wakacyjna Pam, czyli też skin za dwadzieścia dziewięć gemów. Chyba tak mi się wydaje. Może nie, możecie mnie poprawić w komentarzu. I lecimy teraz z kolejnymi dziesięcioma randomowymi Star Dropami. Może jakaś legenda kolejna, to by było naprawdę mocne, gdyby jeszcze jeden legendarny Star Drop wyleciał. Epicki na razie, chyba najlepszy z tych dziesięciu randomowych Star Dropów. No i chyba tutaj niestety nic nie ma, bo to koniec tych Star Dropów. Dobra, nie przedłużajmy tego odcinka w nieskończoność. Czas wziąć się za kolejnego legendarnego Star Dropa. I tutaj już się chyba poszczęściło, bo mamy skina do Colta. I to, za, to jest bardzo rzadki skin Rekini Colt yy, z karnetu zadymiarskiego. Nawet ten skin mi się podoba, więc akurat z tego dropu się cieszę. Możemy od razu znaleźć tutaj sobie Colta i od razu ustawić sobie tego skina, bo, bo to jest spoko skin. Tak, tutaj możecie zobaczyć, jakie skiny do Colta mam. Szybka akcja na moim drugim koncie, bo tutaj też jeszcze mam kolejne dziesięć randomowych star dropów, więc może tutaj jakaś legenda wyleci. Mam taką skrytą nadzieję i mamy... Nic nie mamy. Mityczny star drop o pięćset, <laughs> aha. No to, no to średnio, średnio bym powiedział. I chyba no niestety żadnego legendarnego star dropu nie będzie, chociaż trzymamy kciuki, widzowie. Może jeszcze coś wyleci, ale to chyba raczej nie dzisiaj. I znowu zlagowałem Brawla. No świetnie, po prostu coś, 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 coś ten Brawl Stars mi nie chce dzisiaj działać i niestety nie było legendarnego Star Dropu. No i widzowie, czas na wielki finał, czyli Ultra Box na razie z mojego drugiego konta. Na końcu sobie odbierzemy Ultra Boxa z mojego głównego konta. Yy, tam myślę, że będzie ciekawie. Tutaj mam nadzieję, że coś fajnego wyleci, ale niestety nie, dwadzieścia jeden przedmiotów, czyli raczej będzie typowo jeden skin epicki. Zobaczymy, na razie yy, błyskotki, błyskotki, dużo błyskotek. Yy, sorry za hałas w tle, ale jestem aktualnie na dworze, bo <laughs> aktualnie nie mam czasu totalnie tego odcinka wam nagrać. I mamy dziesiątkę świecącą i mamy skina do Loli.
Nie wiem, co to za skin, zaraz zobaczymy. Jest to skin Cobra Lola, spoko. Jest dobrze, chociaż zawsze mogło być lepiej. Mamy tu też jakieś spraye, przedmioty kosmetyczne. Ogólnie tutaj raczej nic ciekawego i wartego uwagi nie będzie. Tak jak myślałem, nic ciekawego nie ma. Szkoda, taka zwykła skrzynka. Myślałem, że będzie coś lepszego, ale zaraz przejdziemy do skrzynki na głównym koncie. Może tam coś lepszego będzie, bo ostatnio trafiłem legendarnego skina w ostatnim odcinku właśnie z otwierania Ultraboxa, więc może tym razem też się uda. Dobra, jestem na głównym koncie i zauważyłem, że w sklepiku jeszcze na mnie czeka legendarny, znaczy w sklepie jeszcze na mnie czeka legendarny Star Drop. Zobaczmy, co w środku i mamy tutaj gwiezdną moc do Byrona. No, może być, może być, może być drop. Chociaż ja zawsze wolałbym skiny, ale dobra, przejdźmy już do finałowej rzeczy, czyli Ultra Boxa. Widzowie, zostawcie subika, bo ten odcinek jest mocny, ten odcinek jest mocny. I co? Otwieramy, widzowie, co w środku? trzydzieści pięć przedmiotów? What? To chyba będzie legendarny skin. Co jest trzydziestka czwórka świecąca? Nie, nie, nie. Dobra, ej, nie spodziewałem się tego. Rodeo Hank to jest chyba mityczny skin. trzydziestka dwójka świecąca? Ej, to jest skin do Nity chyba. To jest legendarny skin Nita z ciosami. I to naprawdę fajny skin. Ja cię kręcę. Dwa ultraboxy na tym koncie pod rząd i dwa legendarne skiny. Jakiego ja mam farta? Aż sam w to nie wierzę, widzowie. Dobra, dużo blinksów i jeszcze jeden skin tutaj musi już być chyba epicki. Mamy skina do Poco i jest to tandetny Poco. No okej, ten skin też jest e, jak najbardziej spoko. Mamy jeszcze tutaj jakieś przedmioty kosmetyczne e, i całą masę emotek do Nity, bo <laughs> każdy legendarny skin ma całą masę przedmiotów kosmetycznych właśnie do tego skina stricte. Więc co, tutaj już myślę, że nic ciekawego nie będzie, ale jakiego ja mam szczęścia, to ja sam nie mogę w to uwierzyć, widzowie. Dwa ultraboxy pod rząd i dwa legendarne skiny. Dobra, na tym będziemy kończyć ten odcinek. Zobaczcie, ile tych rzeczy tutaj jest. To tyle, widzimy się już niedługo. Subskrybujcie kanał. Elo.